Space may be the final frontier, but it's made in a Hollywood basement. In Cobain, can you hear the sphere singing songs off station to station? And Alderaan's not far away, it's Californication.
I oczywiście tutaj nie chcemy, żeby żadna woda mogła nam się zgubić na stacji kosmicznej, dlatego że mogłaby doprowadzić do, do, do zwarcia w jakimś systemie elektronicznym i, i w efekcie na przykład do pożaru, na co nie możemy sobie tutaj na stacji oczywiście pozwolić. Wczoraj już się wodą e, e, bawiłem. Jak widzicie, możemy taką kulką pobawić się trochę jak piłką ping-pongową, dlatego że mogłaby doprowadzić do, do, do zwarcia w jakimś systemie elektronicznym. Wczoraj już się wodą e, e, bawiłem.
No właśnie, czy, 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 mm, czy to jest fajnie móc tak czarować rzeczywistość, bo dla nas to wygląda jak absolutna magia.
Tutaj widzicie Międzynarodową Stację Kosmiczną, Ziemię w tle i gwiazdy. To oczywiście tak nie wygląda. Pierwsza y, ważna lekcja z tej prezentacji: nie wierzcie we wszystko, co zobaczycie w internecie. To nie jest prawdziwe zdjęcie.
Sławosz przeprowadzi fantastyczne doświadczenie.
Tą wodę postaram się Wam pokazać na ekranie. Wodę w kubeczku i postaramy się tą wodę, tą wodą, o, nie uda mi się ją słomką wyjąć, dlatego że te słom, słomki są dosyć, e, e, woda do nich nie za bardzo przylega, do kubeczka bardzo mocno przylega.
Zaproponowały właśnie eksperyment z płynami. Czy mogłybyście spróbować powtórzyć ten eksperyment tutaj teraz dla nas?
E, jasne. Więc tak, nasz eksperyment tutaj na Ziemi polegał na wytworzeniu takiego małego wiru właśnie w kubku z wodą poprzez słomkę. Czyli taka zwykła czynność, którą praktycznie każdy z nas kiedykolwiek robił. I chciałyśmy właśnie zobaczyć, jak odmiennie będzie zachowywało się to właśnie w stanie mikrograwitacji i jak ta woda będzie wpływała na właśnie tą słomkę. I tak jak zauważyliśmy, nie byliśmy w stanie wyciągnąć tej wody, ale woda tutaj, tak jak widzimy, wytwarza wir, a w kosmosie po prostu się dzieli na mniejsze sfery i tak jak zobaczyliśmy, wyleciała właśnie z kubka Sławoszowi.
Wow, po prostu jestem pod wrażeniem. Mieszają słomką w kubku. Eksperyment naukowy na stacji kosmicznej. Mieszają słomką w kubku i patrzą, czy woda. Co się stanie z wodą? O, przylepi się, nie przylepi się. A wir będzie. No niesamowite, wir zrobiłam. Wow! Niesamowite. Ludzie nie mają e, wody pitnej. W wielu miejscach na świecie jest problem z tego typu podstawowymi składnikami życia. A tutaj, tymczasem, show, słomka, woda, eksperyment. Proszę, powiedzcie mi, co i jak to zmienia w naszym ludzkim życiu. Tutaj na świecie, gdzie są te potrzeby, gdzie ludzie cierpią z problemów biedy, korupcji, e, opresji e, różnych instytucji, które stawiają przed nimi teorię strachu, które na każdym kroku są, można powiedzieć, terroryzowane i walczą o przetrwanie, żeby związać koniec z końcem. To co?
Mieszamy w kubeczku słomka. Eksperyment. Science. Science. Mówię wam, science. <laughs>